Słuchajcie, jako osoba, która robi zakupy w Sephorze, bardzo mi się to nie podoba, bo zachowanie pracowników bywa różne. I są pracownicy, którzy są super, i są którzy, którzy na przykład nie chcą ci pomóc, albo w ogóle się nie znają i coś ci doradzą, jakieś gówno, e, a ty wydasz na przykład na to trzysta złotych i to nie pasuje. Ile razy miałam się dobrany podkład, bo później okazało się, że on ciemnieje <coughs> po kilku godzinach i tak dalej. Kochani, przepraszam za mój głos, ale cały czas jestem chora, mam katar. I to jest jakoś mi puchy, spuchły oczy od tego kataru. Ale jako osoba, która wydaje tysiące rocznie w tym sklepie, w Sephorze, nie, nie rozumiem, dlaczego Sephora nie ma jakiegoś stanowiska, bo to jest naprawdę mega, mega chamskie, no. Są różni pracownicy, na przykład ten koleś, e, ja już go nie lubię za twarz, po prostu. E, I są czasami tacy niemili ludzie, którzy udają miłych i ty czujesz tą energię od nich, e, że tak naprawdę za chwilę ci obrobią dupę, jak tylko wyjdziesz, e, albo szepczą coś za plecami, e, ale żeby on mówił o tym, co się dzieje w sklepie tak publicznie, e, ja się nie czuję bezpiecznie teraz, e, chodząc do Sephory, bo nie chcę później być obgadana na jakichś TikTokach. To jest bardzo naprawdę e, nie okej sytuacja. I to nie Julia Wieniawa e, powinna reagować, ale Sephora, w której wydaje też pewno duże pieniądze, bo są marki premium i w której później, czy naprawdę e, zakupy w tym sklepie równa się później e, obgadywanie na TikToku i e, tworzenie fali hejtu, niechęci e, i tak dalej. E, ja w ogóle nie rozumiem takiego dużego poparcia też w internecie. To jest chłopak, który jest niedyskretny. E, po prostu jego zachowanie jest żenujące i tyle. I jeszcze oglądałem TikToka, gdzie on nazwał ją wampirem energetycznym. Człowieku, to jest twoja praca, nawet była. To nie jest jakaś prywata, to nie jest wampir energetyczny, to jest klientka. Może być ona ma dużo wymagań, szuka czegoś, nie chce utopić pieniędzy. Mi się zdarza wielokrotnie, naprawdę, kupiłam coś, co miało być hitem super, yy, a to leży w szufladzie. Ja teraz też bardzo rozważnie robię zakupy w Sephorze, że są kosmetyki marki premium, to chcę, żeby one naprawdę im pasowały, chcę sprawdzić i chcę zobaczyć, żeby ktoś mi doradził. E, I w takim razie, czy ja jestem wampirem energetycznym, bo nie chcę wydać tysiąc złotych na coś, co mi później nie odpowiada. W ogóle e, brak totalnego profesjonalizmu. Mam nadzieję, że on nie znajdzie nigdzie pracy. Bo to jest coś okropnego. Ten człowiek, jego twarz, jak on wygląda, to co mówi, to jest gówno.
Szybciej najdalej, bo warto. Niech to wszystko nie mija darmo. Więcej, szybciej, najdalej.
Takie czasy, że na przykład może zaliczyć dziesięć procent osób, które właśnie nie mogą zaliczyć to, albo może być siedemdziesiąt procent. I to właśnie okazja ciężkości tej kasy.